Hej, hej!
Hej.
Witam Was bardzo gorąco w kolejnej rywalizacji. A dziś będzie zacięta walka, gdyż przegrany czesze psa. Mamy owczarka niemieckiego, więc wyobraźcie sobie, ile tu jest czesanka. Także przegrany dzisiaj czesze Diegusia. Zaczynajmy! Radzio już zabrał swoje zdrapki z maty, już je tuli i głaska, a ja zaczynam draping. Zaczniemy sobie od najmniejszej zdrapeczki, od szczęśliwych linii i jedziemy. Numerek mamy 99, czyli schyłek paczki i ruszamy. Pierwsze symbole, których będziemy szukać, to kości i gwiazda. Gwiazdka jest. Tu mamy drugą. Kości też są. I tu jeszcze jedne. No dobra, lecimy dalej. Teraz tęcza i słonko. Tutaj nie mamy, ale tęcza tutaj zagościła. Tutaj nic i tutaj niestety nic. A więc jedziemy dalej. Banan i złoto. Banan tutaj u góry na nas czeka. Tu mamy kolejnego. I tu jeszcze jeden. Złota nie było. I zjeżdżamy w dół. Mamy garnek i dzwon. Tutaj niestety, tutaj również. Tutaj mamy dzwon. Garnek też się znalazł. I to na tyle. A więc jedziemy dalej. A Radzio pokazuje, że dzwon pominęłam. Ja sprawdzałam Twoją czujność. Teraz serduszko i księżyc. No księżyców kilka widziałam po drodze. Tutaj nie mamy, tu, ale tu jest księżyc. A widzisz, jeszcze jeden dzwonek był. A czego my tutaj szukaliśmy? Księżyc i serce. Tu mamy jeszcze jeden księżyc. I tu na samym dole serduszko się ukryło. No to jedziemy dalej. Teraz pik I klucz. A więc jedziemy. Szukamy pika i klucza. No i nie ma ani tego symbolu, ani tego. Teraz arbuz, kwiat. O, też cieniutko. Dalej truskawka i trefl. Tu mamy trefla. Tu mamy drugiego. Tu jest truskaweczka. Tu jeszcze jeden trefl. I tu już pusto. Dalej diament i cytryna. Diamencik na samej górze. Cytrynkę też mamy. No i to na tyle. Teraz biedronka, słonik. Słonik jest. I tu się ulokowały w dolnej. No biedronki po drodze nie spotka... A nie, jest. Jest biedronka. No i dwa ostatnie symbole. Korona i wiśnie. Koronę mamy. Tu mamy następną, wisienki też są. I tu niestety także zdrapeczkę mamy pustą. Tak, kontrolne to potwierdzam, więc 99 szczęścia nam nie przyniósł. A więc teraz przechodzimy do większych sztuk. Ja sobie wzięłam bonus 7 w kolorze żółtym, dziewiątka i szukamy pliku albo siódemki. A mamy cytrynę, słonko, biedronkę, ananas, klips, kawa, już myślałam, że to jest ten pliczek, arbuz, balsam, plecak, I zjeżdżamy niżej. Mamy tutaj palemkę, narty, kwiatek, diamenty, zegar, rower, perłę, podkowę i już ostatnie symbole, chmury, piłka i na końcu mamy kartę. A więc żaden z wygrywających symbolów nie wpadł nam, ale mamy jeszcze magnetyczne 5 z numerkiem 17 i tu szukamy piąteczki. Piękne żółte kolorki sobie dzisiaj wybrałam. Miejmy nadzieję, że będzie też piękna wygrana w nich. O, jak bliziutko po tej stronie. Mamy ósemkę, dwójkę, kolejną dwójkę, siódemkę, czwórkę, no teraz piątka by wypadała, ale wpada nam siódemka. Dalej mamy szósteczkę, dziewiątkę, dwójkę, czwórkę, kolejną czwóreczkę, teraz szóstkę, no tylko piątki nam tutaj brakuje, a jest jedynka, ósemka, trójeczka, kolejna siódemka. I kochani, teraz mocno kciuki, bo już ostatnie cyferki lecą. Jedynka, ósemka, szóstka i piątka będzie, no nie ma, jest dziewiątka. Także ja tutaj wszystkie zdrapeczki mam puste. Także no nic, no trzymam kciuki za Micha teraz. Michu, jedziesz.
To teraz moja kolej. Szczęśliwe linie. Numer 67. I szukamy symboli. Mamy kwiat. Mamy jabłko. Mamy jabłko. Mamy kwiat. No i co dalej? Mamy jabłko. I mamy na dole jeszcze jedno. Dalej. Arbuz i garnek. No to szukamy. Mamy garnek, jeszcze diamencik, jest linia. Arbuz i garnek. Mamy garnek. Mamy arbuza. Mamy kolejny garnek, dzięki.
No dobra. No to dalej. Dalej mamy dzwon i tęczę. No to szukamy. Mamy tęczę. Mamy dzwon. Mamy tęczę. I tu mamy dzwon. No dobra. To następne. Winogrono i wiśnie. To szukamy. Winogrono i wiśnie. Tu mamy wiśnie. I tylko jedna. Tak jest. No to dalej. Słoń i ananas. Tu jest ananas. Tu jest ananas i słonia brak. Następne. Korona i słońce. Mamy słoneczko, mamy drugie. Mamy koronę i szukamy dalej. Mamy słoneczko. No i to na tyle. A dalej mamy podkowę i serducho. No to szukamy. Tu mamy podkowę. Tu mamy serducho. Dobra, dalej. Kości i złoto. No tym złotem to by mogły te zdrapki posypać. Kości i złoto. Mamy złoto i tylko jedno. No dobra. To zbliżamy się już do końca. Mamy pik i trefl. Pik i trefl. Czy coś takiego mamy? Mamy trefl. Jeden, drugi. Mamy pik. I mamy trefl. I to wszystko. I przedostatnie mamy klucz i śliwka. No tu z tymi symbolami coś cinko, cinko. Tak jest. A na koniec mamy sakwę i pomarańcze. No to szukamy sakwa i pomarańcze. Jest sakwa i jest sakwa i jest pusta zdrapka. Zgadza się?
Tak jest. To lecimy dalej. Super bonus. Szukamy, wiadomo, dolarka, a najchętniej sztabkę złota, która mnoży nam razy 2. A mamy pierścionek, safe, zegarek, bank lub muzeum, jak kto woli, gwiazda, dzwonek, ananas. Tu już oczywiście wiadomo, kto się pojawił. Dalej banany, worek, klucz, arbuz, korona, korale, wiśnia, koniczynka, no może przyniesie szczęście, księżyc, garniec, plik, to nie ta zdrapka, i winogrono, więc tutaj też pusto. Tak jest, mamy U, mamy U i mamy W. No to na koniec mój ulubieniec z numerem 17. No i wiadomo, dolarki, najchętniej zielone. A mamy, o jak blisko, mamy gwiazdę, mamy karo, mamy garniec, biedrona, mamy pik, mamy trefl, mamy kawę, mamy dzwonek, mamy gwiazdę, palmę, drugą palmę, no jak na Vegas przystało, biedronka, róża, karo, słońce, cytryna, kolejne słońce, kolejna palma, kwiat i na koniec mamy kawę, czyli mamy puściora. Ta kawa się przyda, jak pójdziemy razem psa czesać. Będzie jak znalazł.
Tak jest. D i E.
Kochani, czasem i tak bywa, że zdarzają się puste odcineczki. A z racji tego, że mamy remis.
To idziemy razem psa czesać.
I właśnie. Także kochani, tymczasem już żegnamy się z wami. Pozdrawiamy was serdecznie. Życzymy wam wszystkiego dobrego i do następnego. No to pa!
Pa.